Erasmus Student Network oraz Biuro Współpracy Zagranicznej po raz trzeci zorganizowały Międzynarodowy Dzień Erasmusa. W centrum konferencyjnym przygotowano stoiska, przy których studenci otrzymywali ulotki i informacje o studiach za granicą.
Głównym celem dzisiejszego dnia jest przede wszystkim zachęcenie naszych studentów do wyjazdów za granicę. Dlatego też oprócz pracowników Biura Współpracy za Granicą, przy którym projekt jest realizowany, są też studenci Erasmusi, studenci z zagranicy, którzy zachęcają do wyjazdów do swoich krajów, do swoich uczelni. Mamy też i polskich studentów, starszych kolegów, którzy byli już na stypendium i dzielą się dzisiaj swoim doświadczeniem i swoimi wspomnieniami z potencjalnymi wyjeżdżającymi.
W części konferencyjnej Dnia Erasmusa dwie nasze studentki opowiadały o swoich studiach i przygodach w Finlandii i Szwajcarii, zachęcając kandydatów do wyjazdu i do podjęcia wyzwania nauki w innym kraju. Z kolei studenci zagraniczni studiujący na UWM opowiadali o swoich wrażeniach z pobytu w Polsce.
Jestem Lorenzo, jestem Włochem, studencki Erasmus i prawo i administracja. I'm here in Poland for this great Erasmus experience. It's very funny and Kortowo, it's really great. My town is Pisa, from Tuscany, the famous with the Leaning Tower. Here in Poland, my experience, I think, is bardzo dobrze, tak? Because I met a lot of great people. Kortowo is nice experience because a lot of students are there. A lot of people came from different countries. Me, I'm Italian. I with some Spanish Erasmus. And Polish people, I got really great impression. Because before coming here, I say, oh, Poland, okay, it's bardzo zimno, but I find a really cool place and the teachers too are very nice. So my experience and impreza too, tak, is very, well, perfect. I think when I will back to Italy, I will say to all my friends, go to Poland because it's nice country. I visited Night Miasto here in Olsztyn, for example, or Gdansk, or Torun. It's really lovely.
Uniwersytety już bliżej, Korbo, Giza, północ, chociażby też Włoch.
Wydział Prawa i Administracji ma największą liczbę osób wyjeżdżających w ramach programu Erasmus, ale też przyjmujących studentów zagranicznych.
Potem przyszła i Hiszpania, więc chociażby tak. W tym roku wyjechało lub bądź wyjedzie na stypendia zagraniczne około 50 osób, 50 studentów. Przyjeżdża czy przyjechało już około 40 studentów. Oprócz studentów wyjeżdżających na normalne studia, wyjeżdżają też nasi studenci na praktyki.
Zawodowe, byśmy powiedzieli, w ramach tegoż programu i mamy ich, wysyłamy w tym roku około 10 studentów, natomiast przyjechało już 4 studentów z zagranicy. Poza tym chcemy uruchomić również wyjazdy studentów już trzeciego stopnia, studiów trzeciego stopnia, doktorantów na tego typu wyjazdy.
Stoiska odwiedziło w tym roku około 600 osób, pytając o szczegóły programu Erasmus.
Pytałam głównie o to, jakie koszty są związane z wyjazdem, bo jednak to są obce kraje i jest inna waluta i wiadomo, że jest inaczej niż w Polsce. Pytałam także o to, jakie różnice programowe trzeba będzie zaliczyć po powrocie tutaj do kraju i to mnie głównie interesowało, dlatego że wiem, że gdybym wyjechała, to zdobyłabym wiele nowych doświadczeń i poznałabym nowych ludzi, co niezwykle mnie fascynuje. Myślałam o Turcji, bo jednak to jest bardzo ciekawy kraj, jednak mimo to, to jest bardzo daleko i rodzice namawiają mnie na to, żeby to był jakiś bliższy kraj.
Ludzie mogą dowiedzieć się czegoś więcej, mogą porozmawiać z osobami, które już miały do czynienia z Erasmusem i które już były w obcych krajach. W związku z tym, że tak powiem, można zmniejszyć lęki przed wyjazdem dzięki rozmowom z takimi ludźmi. Organizacja, uważam, również jest bardzo dobra, jest dużo ulotek, dużo ciekawych informacji, które warto wiedzieć, wyjeżdżając na Erasmusa.